Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy z dziwnym i uporczywym uczuciem, że coś jest fundamentalnie nie tak ze światem, lub poczułeś dreszcz na kręgosłupie, patrząc w gwiaździste niebo nie z podziwu, ale z głębokiego podejrzenia, że ta ogromna przestrzeń jest w rzeczywistości barierą, kosmicznym ogrodzeniem elektrycznym zaprojektowanym, by utrzymać cię tutaj w środku, a nie po to, by chronić cię przed tym, co jest na zewnątrz? Muszę, abyś przerwał wszystko, co teraz robisz i skupił całą swoją uwagę, ponieważ to uczucie to nie paranoja i nie zmęczenie, to twoja dusza, drapiąca ściany niewidzialnej celi, wykrzykująca prawdę, o której twoja świadoma umysłowość została zaprogramowana zapomnieć od momentu, gdy po raz pierwszy odetchnąłeś na tej planecie. Dzisiaj nie opowiem ci tylko ciekawej historii o mitologii czy religii. Przekażę ci klucz do drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś, że są zamknięte, ponieważ istnieje starożytny sekret, zakazana wiedza, która była systematycznie wymazywana, palona i wyśmiewana przez panujących przez ostatnie 2000 lat. Ten sekret to brakujące ogniwo łączące dwie postacie, które oficjalna historia uparcie stara się trzymać z dala od siebie przez tysiące kilometrów i odrębne kultury. Z jednej strony mamy Jezusa Nazarejczyka, nie tę ugrzecznioną wersję, którą sprzedano ci w szkółkach niedzielnych, ale gnostyckiego buntownika, który szeptem przekazywał kody ucieczki swoim najbliższym uczniom. Z drugiej strony mamy Światowida, tajemnicze słowiańskie bóstwo o czterech twarzach, pana totalnego widzenia, który strzegł horyzontów północnej Europy, zanim krucjaty wymazały jego imię z powszechnej pamięci. Możesz się zastanawiać, co Mesjasz z Judei i starożytny słowiański Bóg mają ze sobą wspólnego, a odpowiedź sprawi, że ziemia zadrży pod twoimi stopami, ponieważ obaj wiedzieli dokładnie, kim są strażnicy tej rzeczywistości. Obaj widzieli ten sam cień operujący za kulisami ludzkiej egzystencji i obaj zostawili mapy, jak uciec przed straszliwym wpływem istot, które gnostycy nazywali archontami. Obiecuję ci, że w ciągu najbliższych minut rozdzieramy zasłonę rzeczywistości, a jeśli zostaniesz ze mną do końca tego wyjaśnienia, nigdy więcej nie spojrzysz na autorytet religijny czy polityczny w ten sam sposób. Zrozumiesz, że system kontroli nie jest tylko społeczny czy ekonomiczny. On jest duchowy i został zaprojektowany, by wysysać twoją energię życiową niczym z baterii. To, przed czym Jezus i Światowid próbowali nas ostrzec, to fakt, że nie stąd pochodzimy, że jesteśmy zakładnikami w ustawionej grze, gdzie karty są znaczone przeciwko naszemu wzniesieniu.
Ale aby zrozumieć rozwiązanie, najpierw musisz mieć odwagę spojrzeć problemowi prosto w twarz i przyznać, że twój lęk, twój ciągły strach i ten ucisk w klatce piersiowej, który nigdy nie znika, to nie wady chemiczne twojego mózgu, ale częstotliwość wibracji, która karmi naszych strażników. Weź teraz głęboki oddech i wyobraź sobie, że wszystko, co powiedziano ci o dobru i źle, jest całkowitym odwróceniem prawdy. Wyobraź sobie, że Bóg, któremu kazano ci oddawać cześć, ten, który żąda ofiar, który karze wiecznym ogniem i wymaga ślepego posłuszeństwa, być może nie jest najwyższym stwórcą wszechświata, ale zazdrosnym kosmicznym administratorem, wadliwym architektem, który zbudował materialny labirynt, by uwięzić iskry boskiego światła, którymi jesteśmy my. To jest podstawowe założenie gnostycyzmu. Wiedza mówiąca, że ten świat nie jest szkołą, lecz więzieniem o zaostrzonym rygorze, a strażnikami tego więzienia są archonci, istoty międzywymiarowe, które nie posiadają boskiego płomienia kreacji i dlatego muszą kraść nasze światło, aby przetrwać. Teraz spójrz na historię Jezusa przez tę zakazaną soczewkę. Zapomnij na chwilę o dogmatach Rzymu i przypomnij sobie teksty znalezione w Nag Hammadi, Ewangelie, które zostały zakopane w piaskach pustyni, aby nie zostały zniszczone przez łowców herezji. W tych tekstach Jezus nie mówi o przebłaganiu gniewnego Boga, mówi o przebudzeniu. Mówi o oszukaniu potęg i zwierzchności, które rządzą powietrzem. Mówi swoim wyznawcom, że są synami światła uwięzionymi w ciałach z mięsa i że jego misją nie jest założenie kościoła, ale przemycenie dusz poza tę gęstą i ciężką wymiarowość. I tutaj postać Światowida wchodzi jako element układanki, o której istnieniu nie wiedziałeś. Światowid jest często przedstawiany jako idol o czterech głowach, patrzących jednocześnie na północ, południe, wschód i zachód. Konwencjonalna archeologia powie ci, że reprezentuje to jedynie władzę nad naturą lub porami roku. Ale to infantylna i powierzchowna interpretacja ludzi, którzy nie rozumieją języka ducha. Wizja czterech twarzy to reprezentacja wszechwiedzy niezbędnej do wykrycia zbliżających się archontów z jakiegokolwiek kierunku by nie nadchodzili. Światowid nie był tylko bogiem wojny czy zbiorów, był strażnikiem świadomości, wartownikiem, który nigdy nie śpi, ponieważ wiedział, że wróg nie atakuje tylko mieczami, ale iluzjami, kłamstwami szeptanymi do ucha umysłu i manipulacją samą percepcją rzeczywistości.
Sekret, który łączy gnostyckiego Chrystusa i słowiańskiego strażnika, to zrozumienie, że nasza rzeczywistość jest zmanipulowanym hologramem, a archonci są programistami tego hologramu. Operują poprzez nasze instytucje, poprzez nasze lęki, a przede wszystkim poprzez podziały. Chcą, abyś wierzył, że jesteś tylko swoim ciałem, że jesteś swoim kontem bankowym, że jesteś swoją narodowością, ponieważ im bardziej identyfikujesz się z materią, tym stajesz się cięższy i tym trudniej jest uciec przed duchową grawitacją, która więzi cię w tym cyklu reinkarnacji i zapomnienia. Musisz zrozumieć, jak ten mechanizm działa teraz, w twoim codziennym życiu. Pomyśl o tych autokrytycznych głosach w twojej głowie. Pomyśl o powtarzających się cyklach sabotażu, z którymi się mierzysz. Pomyśl o sposobie, w jaki społeczeństwo jest skonstruowane, by trzymać cię w ciągłym stanie przetrwania i stresu, nigdy nie pozwalając ci na wystarczającą ilość czasu lub ciszy, by spojrzeć do wewnątrz i odnaleźć swoją prawdziwą esencję. To nie jest przypadkowe. To inżynieria społeczna stosowana od tysiącleci, inspirowana przez nieludzkie inteligencje, które żywią się częstotliwością ludzkiego cierpienia. Dokładnie to opisują teksty gnostyckie z chirurgiczną precyzją. Nazywają tę energię lóż, pokarmem fałszywych bogów. Zarówno Jezus, jak i mędrcy, którzy wznosili posągi Światowida, wiedzieli, że jedynym sposobem na zaprzestanie karmienia bestii jest odcięcie dostaw strachu i ignorancji. Kiedy Jezus powiedział: poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli, nie mówił o zapamiętywaniu wersetów z książki. Mówił o gnozie, bezpośrednim i intuicyjnym poznaniu własnej boskości. Ponieważ w momencie, gdy zdajesz sobie sprawę, że jesteś iskrą prawdziwego i niepoznawalnego Boga, który jest daleko ponad Demiurgiem i jego archontami, stajesz się dla nich niestrawny, stajesz się niebezpieczny dla systemu i dlatego ta wiadomość była tak gwałtownie tłumiona. Dlatego świątynie Światowida zostały spalone do fundamentów, a jego wyznawcy zmuszeni do konwersji pod groźbą miecza. I dlatego Ewangelie gnostyckie zostały ogłoszone herezją, a ich posiadacze ścigani jak zwierzęta. Ale prawda jest jak woda. Zawsze znajdzie szczelinę, przez którą może przepłynąć. Dzisiaj żyjemy w wyjątkowym momencie ludzkiej historii, w którym te bariery upadają, a połączenia znów stają się oczywiste. Czujesz to, prawda? Tę pilność, to uczucie, że czas przyspiesza i że stare wyjaśnienia już nie wystarczają.
Dzieje się tak, ponieważ zasłona staje się cienka, a archonci są zdesperowani. Wiedzą, że sekret, który dzielili Jezus i Światowid, zaraz wyjdzie na jaw na skalę globalną. Zrobią wszystko, by odwrócić twoją uwagę wojnami, pandemiami, kryzysami ekonomicznymi i medialnym cyrkiem, abyś nie patrzył tam, gdzie to naprawdę ważne, do wnętrza siebie i na ukrytą historię naszej planety. Nauczono nas widzieć słowiańskie pogaństwo i wczesne chrześcijaństwo jako śmiertelnych wrogów, jak ogień i wodę. Ale to największe kłamstwo ze wszystkich, ponieważ ukorzeni w ezoterycznym jądrze obu tradycji istnieje ta sama duchowa technologia wyzwolenia. Idol ze Zbrucza, który reprezentuje Światowida, jest podzielony na trzy poziomy: świat podziemny, świat ludzi i świat bogów. To dokładnie ta sama mapa kosmologiczna, którą gnostycy narysowali, by wyjaśnić, jak dusza zstępuje przez sfery planetarne, oblekając się w warstwy zapomnienia, aż upadnie na ziemię. Celem jest przebycie drogi powrotnej, wzniesienie się przez sfery, konfrontacja ze strażnikami każdego portalu przy użyciu odpowiednich haseł i pieczęci oraz powrót do oryginalnego źródła. Jezus przyszedł nauczyć tych haseł, przyszedł pokazać, że fizyczna śmierć nie jest końcem, ale początkiem prawdziwego testu, w którym dusza musi nawigować przez morze archontów, którzy będą próbowali przekonać ją do powrotu, pokazując obrazy winy, niespłaconych długów, ziemskich przywiązań, by wrzucić cię z powrotem w koło samsary, w koło cierpienia. A Światowid ze swoimi czterema twarzami uczy nas czujności niezbędnej w tym momencie, zdolności widzenia przez maski, które te istoty przybierają, ponieważ nie pojawiają się jako potwory, ale jako aniołowie światłości, jako zmarli krewni, jako postacie autorytetu próbujące cię uwieść lub zastraszyć, abyś zaakceptował kolejny kontrakt niewolnictwa. To, co ci teraz mówię, jest bardzo poważne i może być niepokojące, jeśli nigdy wcześniej o tym nie słyszałeś. Ale spójrz na własne życie i powiedz mi, czy to nie ma sensu. Powiedz mi, czy nie czujesz, że drzemie w tobie nieskończony potencjał, który jest ciągle miażdżony przez niewidzialną siłę, która chce cię widzieć małym, miernym i posłusznym? Ta siła to oni, archonci. A sekretem do ich pokonania nie jest walka z nimi fizyczną bronią, lecz wycofanie zgody, odwołanie duchowych kontraktów, które podpisałeś bez czytania i przebudzenie pamięci o tym, kim byłeś przed zstąpieniem na ten świat. W najbliższych minutach zanurzymy się głęboko w króliczą norę. Przeanalizujemy zakazane teksty, rozszyfrujemy świętą symbolikę Słowian i połączymy kropki, które Akademia i Kościół próbowały ukryć przez wieki.
Zrozumiesz, dlaczego postać białego konia była święta dla Światowida i jak to łączy się z jeźdźcem apokalipsy. Zrozumiesz, czym jest Demiurg i dlaczego ci zazdrości. A co najważniejsze, nauczysz się praktycznej techniki, jak opancerzyć swój umysł przed psychiczną inwazją tych istot, ponieważ wiedza teoretyczna jest bezużyteczna bez praktycznego zastosowania. Stawką nie jest tylko twój intelektualny komfort. Stawką jest suwerenność twojej wiecznej duszy. Przygotuj się, bo to, co nastąpi, rzuci wyzwanie wszystkiemu, czego nauczyłeś się o historii i teologii. Ale jeśli poczujesz rezonans w swoim sercu, jeśli poczujesz dreszcz rozpoznania, to dlatego, że twoja boska iskra odpowiada na wezwanie. To dlatego, że już to wszystko wiedziałeś na jakimś głębokim poziomie i tylko czekałeś, aż ktoś wypowie te słowa, abyś mógł w końcu sobie przypomnieć. Zamknij więc inne karty w przeglądarce, wycisz telefon i otwórz umysł, ponieważ zaraz wkroczymy na zakazane terytorium archontów i odkryjemy, jak dwaj starożytni mistrzowie z różnych światów zostawili tę samą mapę ucieczki dla ludzkości. Ta podróż zaczyna się właśnie teraz. Pomyśl o strukturze rzeczywistości jako kodzie komputerowym, w którym archonci są wirusami przepisującymi system operacyjny, by wysysać moc obliczeniową głównej maszyny, którą jest ludzka zbiorowa świadomość. Jezus działał jak haker, wprowadzając kod korygujący łagodny wirus zaprojektowany, by demontować Matrix od środka. Światowid natomiast funkcjonował jak firewall, system obronny, który monitorował wtargnięcia i utrzymywał integralność świętego terytorium umysłu. Kiedy te dwie siły zostały rozdzielone, kiedy chrześcijaństwo zostało przejęte przez imperium, a pogaństwo zdemonizowane, straciliśmy zarówno kod korygujący, jak i firewall. Staliśmy się podatni na całkowitą infekcję, którą widzimy dzisiaj w nowoczesnym społeczeństwie, gdzie materializm, konsumpcjonizm i nihilizm królują niepodzielnie, zmieniając magiczne istoty ludzkie w biologiczne automaty, które żyją tylko po to, by pracować, płacić podatki i umrzeć. Ale kod wciąż tam jest, uśpiony w twoim duchowym DNA, czekający na aktywację. Obraz Światowida to nie tylko kamień, to diagram działania wyzwolonej psychiki, umysłu, który nie posiada martwego punktu, świadomości, która zintegrowała cień i światło i dlatego nie może zostać oszukana. A Jezus nie jest pasywnym barankiem ofiarnym, lecz lwem Judy, który łamie pieczęcie konsensualnej rzeczywistości i zaprasza nas do chodzenia po wodach iluzji bez tonięcia.
Chcę, abyś poczuł ciężar tego objawienia, ponieważ ono oddaje odpowiedzialność z powrotem w twoje ręce. Nie istnieje zewnętrzny zbawca, który zstąpi z chmur, by rozwiązać twoje problemy polityczne czy finansowe. Gnostyckie zbawienie to akt wewnętrznego buntu, to samotny i odważny proces samoratowania. Sekret łączący południe i północ, wschód i zachód jest taki, że drzwi celi nigdy nie były zamknięte od zewnątrz. Są zamknięte od środka przez nasz własny strach i naszą własną ignorancję. Kluczem do przekręcenia tego zamka jest wiedza, której archonci boją się najbardziej. Wiedza, że nie są bogami, lecz pasożytami. A pasożyty nie przeżyją w organizmie, który jest zdrowy i świadomy własnej siły. Czy jesteś gotowy odzyskać tę siłę? Czy jesteś gotowy spojrzeć w oczy czterem twarzom Światowida i usłyszeć zakazane szepty Jezusa Nazarejczyka? Zostań więc ze mną, bo właśnie przeszliśmy przez bramę wejściową, a labirynt jest głęboki. Ale ja mam latarnię i poprowadzę cię przez ciemność, aż znajdziemy wyjście, które próbowali przed nami ukryć od początku czasów. Teraz rozumiesz mapę. Widziałeś niewidzialne łańcuchy łączące krzyż Golgoty z czterostronnym filarem w starożytnych lasach Słowiańszczyzny. Ale wiedza o tym, że jesteś w więzieniu, to nie to samo, co wyjście z niego. Wiedza intelektualna to tylko pierwszy krok, klucz, który obraca się w zamku, ale to twoja wola musi pchnąć drzwi. Doszliśmy do decydującego momentu. Teoria kończy się tutaj. To, co Jezus szeptał swoim najbliższym uczniom w Ewangelii Tomasza i co kapłani Światowida praktykowali pod świętymi dębami, nie było tylko teologią. To był podręcznik wojny, protokół ucieczki i właśnie tego nauczysz się stosować teraz. Ostateczny sekret, ten, który archonci desperacko próbują ukryć pod warstwami religijnych dogmatów i materialnych rozproszeń, jest taki, że nie mają nad tobą realnej władzy. Cała władza, którą sprawują, jest pożyczona. To twoja władza, twoja boska energia, przekierowana przez strach, winę i ignorancję, by podtrzymywać iluzję, którą zbudowali. Jezus o tym wiedział. Światowid to reprezentował. Obaj wskazywali na tę samą przerażającą i wyzwalającą rzeczywistość. Jesteś strażnikiem własnej celi. Drzwi są zamknięte od środka. Praktyczne zastosowanie tej gnozy zaczyna się od natychmiastowego przerwania przepływu energii, którą wysyłasz do systemu. Gnostycy nazywali to odrzuceniem świata, ale nie chodzi o nienawiść do natury czy ludzi. Chodzi o odrzucenie narracji strachu, która rządzi tym wymiarem.
Pomyśl o tym, jak działa dzisiejszy świat. Wiadomości zaprojektowane, by budzić panikę. Rozrywka skupiona na konflikcie. Algorytmiczne media społecznościowe, które żerują na twoim oburzeniu. To nie jest przypadkowe. To są żniwa. Za każdym razem, gdy czujesz lęk przed przyszłością, za każdym razem, gdy czujesz winę za przeszłość, serwujesz archontom ucztę. Jezus powiedział, by nie martwić się o jutro. Nie był poetycki. Dawał ci taktyczną instrukcję obrony psychicznej. Jeśli się nie boisz, oni nie jedzą. Jeśli nie jedzą, tracą wpływ na twój umysł. Tutaj wchodzi wizja Światowida. Pamiętasz cztery twarze patrzące we wszystkich kierunkach? Północ, południe, wschód, zachód. To symbolizuje totalną czujność, stan absolutnej obecności. Aby złamać programowanie, musisz przyjąć postawę Światowida w swoim codziennym życiu. Musisz stać się centralnym obserwatorem. Większość ludzi żyje w stanie somnambulizmu, reagując automatycznie na bodźce. Ktoś cię obraża, wpadasz w gniew. Korek na drodze, stajesz się niespokojny. To bycie biologicznym automatem. To bycie baterią dla systemu. Praktyka gnostycka wymaga, abyś rozwinął zdolność dostrzegania nadchodzącego emocjonalnego wyzwalacza i wybrania braku reakcji. Wyobraź sobie, że jesteś w centrum własnego wszechświata, jak filar Światowida. Kiedy pojawia się negatywna myśl, nie stajesz się tą myślą. Obserwujesz ją. Patrzysz na nią jedną ze swoich twarzy, ale nie ruszasz się. Zauważasz, że myśl jest zewnętrzną sugestią, próbą wtargnięcia. Jezus nazywał to czuwaniem i modlitwą. Nie modlitwą jak żebrak, ale czuwaniem jak wartownik. Kiedy osiągniesz ten stan beznamiętnej obserwacji, dzieje się coś cudownego. Rzeczywistość zaczyna szwankować. Zbiegi okoliczności nasilają się. Matrix próbuje się dostosować, bo zauważył, że się obudziłeś. Ostateczne przebudzenie nie jest wydarzeniem, które dzieje się po twojej śmierci. Jeśli będziesz czekać na fizyczną śmierć, by szukać wolności, będzie za późno. Teksty gnostyckie są jasne, a tradycje pogańskie się z tym zgadzają. Musisz umrzeć przed śmiercią. Oznacza to śmierć ego, śmierć fałszywej persony, którą zbudowało dla ciebie społeczeństwo. Zmartwychwstanie, o którym nauczał Jezus, nie było reanimacją trupa. Było przebudzeniem boskiego ducha wewnątrz biologicznej powłoki, póki jeszcze jest czas. To uświadomienie sobie, że nie jesteś swoim imieniem, nie jesteś swoją pracą, nie jesteś swoim kontem bankowym, ani nawet swoimi myślami. Jesteś iskrą światła uwięzioną w materii, a ta iskra ma tę samą moc, która stworzyła wszechświat.
Teraz przejdźmy na głębszy poziom. Bezpośrednia konfrontacja. Kiedy zaczniesz wycofywać swoją zgodę, kiedy powiesz nie pokusom władzy, prestiżu i bycia ofiarą, które oferują archonci, oni zaatakują. Będą próbowali uwieść cię z powrotem do snu. To tutaj sekret dzielony przez gnostyckiego Chrystusa i słowiańskiego Boga staje się twoją bronią. Obaj uczą o suwerenności. Światowid trzyma miecz i róg obfitości. Miecz to rozeznanie, by przeciąć kłamstwo. Róg to pewność, że boskie źródło w tobie jest niewyczerpane. Nie musisz szukać niczego na zewnątrz. Praktyczne zastosowanie obejmuje odwołanie kontraktów duszy, które zawarłeś nieświadomie. Na głos z autorytetem musisz zadeklarować swoją niezależność. To nie jest modlitwa do Boga w chmurach. To nakaz administracyjny dla wszechświata. Deklarujesz: odwołuję wszelkie pozwolenia, które dałem na wysysanie mojej energii. Nakazuję każdej istocie, która nie służy mojemu najwyższemu dobru, aby opuściła moje pole. Brzmi to prosto, ale intencja stojąca za tymi słowami, gdy jest naładowana gnozą tego, kim naprawdę jesteś, ma moc rozrywania rodowych łańcuchów. Jezus powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale powiedział też w Ewangelii Judasza, że wielu zostanie sprowadzonych na manowce, czcząc niewłaściwego Boga, Demiurga, ślepego architekta tego materialnego świata. Sekret polega na tym, że prawdziwy Bóg nie chce twojej czci, On chce twojej pamięci. Chce, abyś pamiętał, że ty i On jesteście z tej samej substancji. Światowid nie prosił o ślepe poddaństwo, prosił o siłę i klarowność. Zbieżność tych dwóch historycznych i mitologicznych postaci pokazuje nam, że ludzkość zawsze miała instrukcję obsługi, ale została ona pofragmentowana i rozproszona, abyśmy nigdy nie ułożyli tej układanki, ale teraz ją ułożyłeś. Widzisz cztery twarze. Widzisz krzyż jako punkt przecięcia, w którym musisz się zakotwiczyć, by transcendować. Rezultatem tej gnozy jest życie, w którym strach już nie operuje. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro i nie czujesz ciężaru lęku w klatce piersiowej, bo wiesz, że to wszystko to scenografia teatralna, a ty jesteś głównym aktorem, a nie ofiarą scenariusza. Wyobraź sobie, że patrzysz na potężnych tego świata elity, które zdają się kontrolować wszystko i widzisz tylko przerażone marionetki archontów, desperacko pragnące twojej energii, bo bez ciebie oni umierają z głodu. Ta zmiana perspektywy to ostateczna alchemia mentalna. Przechodzisz z ołowiu w złoto, z niewolnika w suwerena. I kiedy nadejdzie ostateczny moment, kiedy w końcu porzucisz to fizyczne ciało, nie dasz się oszukać fałszywemu światłu, ani tunelowi, który obiecuje reinkarnację, by nauczyć się więcej lekcji.
Będziesz miał wzrok Światowida. Będziesz patrzył we wszystkich kierunkach. Rozpoznasz strażników. Użyjesz hasła, które zostawił Jezus. Jestem tym, który przyszedł z góry. Jestem światłem, które nie rzuca cienia. I przejdziesz prosto obok nich, śmiejąc się, wracając do pełni, z której nigdy nie powinieneś był wychodzić. Ale nie czekaj do tego czasu. Twoja wolność zaczyna się teraz, w tej sekundzie. Kończąc ten materiał, nie wracaj do autopilota. Spójrz na swoje ręce. Spójrz na otoczenie wokół siebie. Zapytaj siebie, kto patrzy? Czy to programowanie? Czy to nieskończona świadomość? Rób to 10, 20, 100 razy dziennie. To jest miecz Światowida rozcinający zasłonę. To jest wąska ścieżka Jezusa. Posiadasz teraz wiedzę, która była palona w bibliotekach, wymazywana z książek i prześladowana przez imperia. Zabili katarów, uciszyli pogan i zniekształcili Ewangelię, abyś o tym nie wiedział. Ale zawiedli. Informacja przetrwała. Iskra przetrwała. I teraz płonie w tobie. Co zrobisz z tym ogniem? Pozwolisz mu zgasnąć przy kolejnym rozproszeniu, które pojawi się na twoim ekranie, czy użyjesz go, by podpalić więzienie i oświetlić drogę innym? Wybór jest jedyną rzeczą, której nie mogą ci odebrać. Wolna wola jest najwyższym prawem i nawet archonci muszą ją szanować. Jeśli zgadzasz się być niewolnikiem, przyjmują to z przyjemnością. Ale jeśli zdecydujesz się być wolnym, cały wszechświat kłania się, by otworzyć ci przejście. Ty jesteś sekretem. Ty jesteś objawioną tajemnicą. Cztery twarze Światowida to twój rozszerzony umysł, zmartwychwstały Chrystus to twój aktywowany potencjał. Nie szukaj zbawcy. Spójrz w lustro i zobacz to, co próbowali ukryć przez milenia. Teraz chcę, abyś zrobił coś, co ugruntuje tę nową rzeczywistość. To nie jest tylko kliknięcie przycisku, to akt woli. Jeśli poczułeś prawdę tych słów wibrującą w twoich kościach, jeśli poczułeś, że coś starożytnego obudziło się w tobie, zasubskrybuj teraz. Ale nie subskrybuj jako konsument treści. Subskrybuj jako inicjowany. Dołącz do tych, którzy zdecydowali się przestać karmić system i zacząć budować nową rzeczywistość. Zostaw komentarz poniżej, deklarując: jestem przebudzony. Nie pisz tego dla mnie. Napisz to dla siebie. Napisz to, by wszechświat mógł to przeczytać. Ogłoś swoją suwerenność teraz. Podziel się tym filmem z tą jedną osobą, o której wiesz, że jest gotowa to usłyszeć, z tą, która czuje, że coś jest nie tak ze światem, ale nie potrafi wyjaśnić co. Bądź katalizatorem jej przebudzenia. Czas ignorancji się skończył. Zasłona została rozdarta. Wizja Światowida jest twoja. Gnoza Chrystusa jest twoja. Moc jest w twoich rękach. Użyj jej. Widzimy się na wolności.